Meine Arbeit für richtig hältst. Товарищи, рабоче-крестьянская революция!
My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Międzywojnie, kanał historyczny.
Witam wszystkich Państwa na kanale Międzywojnie. Dziś zajmiemy się sylwetką postaci dla Polaków wyjątkowo odrażającej, a mianowicie będziemy mówili o, tak ironicznie to nazwę, cudownym dzieckiem niemieckich Freikorpsów, czyli będziemy mówili o kacie woli rzeźnika Powstania Warszawskiego. Naszym bohaterem jest, albo antybohaterem jest Oskar Dirlewanger. Staszku, dlaczego przywołujemy tą nikczemną i żałosną postać właśnie w kontekście międzywojnia? Ja wspomniałem wcześniej o tym, że to było dziecko Freikorpsów, także jakbyś mógł rozwinąć ten wątek.
No tak, przede wszystkim chcemy się zająć taką postacią, która, tak jak już powiedziałeś, to dla nas Polaków to jest symbol takiego niegodnego zachowania podczas wojny, wręcz bandyckiego. Jest to postać powszechnie znienawidzona w Polsce, więc dlaczego się taką osobą, która dodatkowo nie miała jakiegoś większego wpływu na przebieg po prostu polityki, czy to międzywojennej, czy później w trakcie II wojny światowej, było po prostu jednym z wielu morderców, ponieważ ta postać jest bardzo emblematyczna dla swoich niespokojnych czasów, to znaczy Dirlewanger, ale nie tylko on, wielu Freikorpserów, ponieważ on był członkiem Freikorpsów, właśnie temu uczestnictwu w tej formacji zawdzięcza właśnie swoją późniejszą zbrodniczą działalność, czy to w formacjach SS, SA, czy po prostu w samym zaangażowaniu w system narodowo-socjalistycznym. On był o tyle typowym, że dla tego człowieka, który też służył w czasach w I wojnie światowej, wojna stała się rzemiosłem i tak jak wielu innych właśnie żołnierzy nie był w stanie wrócić do normalności, co pokazuje jego późniejsza biografia właśnie w międzywojniu. Ta kariera, czy ten jego żywot międzywojenny jest takim jednolitym szlakiem zbrodni, nienawiści, różnego rodzaju występków. Dla niego Freikorpsy były szkołą takiego bandycko-wojennego rzemiosła. Tam wyniósł swoją specjalizację wojskową, czyli no, tu trzeba powiedzieć, że miał spore doświadczenie, tłumienie zrywów partyzanckich i do tego był używany podczas II wojny światowej, nie tylko w Polsce, ale tam przede wszystkim na Białorusi, bo tam naprawdę to już dokonał licznych zbrodni.
Tutaj ja bym mógł dodać, że tak jak mówiłeś, jego jednostka brała udział w walkach z partyzantką na Białorusi, która była no taka dość, można powiedzieć, że intensywna. Następnie jego właśnie brygada została rozbita na Białorusi podczas operacji Bagration i potem przeniesiono ją na Prusy Wschodnie. Dlatego też bardzo szybko mogła trafić do Warszawy, żeby pacyfikować powstanie, ale to taki tylko wtrącenie.
Tak, właśnie jego oddziały i te formacje, w których działał, były to takie formacje przeznaczone do brudnej roboty, czyli do tej takiej najbardziej niegodnej walki, czyli walki z partyzantką, z powstańcami, czyli walki miejskie, walki w lesie, to czego zazwyczaj zwykłe formacje wojskowe starały się unikać. Niemcy szczególnie nie lubili właśnie wchodzić do lasów czy walczyć właśnie z partyzantką. Natomiast tu on i jego ludzie, ale przede wszystkim on naprawdę wykazywał się sporym doświadczeniem, ponieważ no, czym zajmowały się Freikorpsy? Freikorpsy, jak przypomnimy sytuację 18-19 rok, ale też aż do 21, to były nieustanne zrywy powstania robotnicze komunistyczne w Niemczech i to naprawdę spore, gdzie po prostu robotnicy, zbuntowani żołnierze potrafili przejąć miasto i po prostu walki toczyły się dzielnica po dzielnicy i były bardzo brutalne, to znaczy te Freikorpsy praktycznie miały takie niepisane przyzwolenie ze strony rządu, chociaż było ono też sformułowane przez Gustawa Noskę, który stwierdził wręcz, że każdego, kto stawia opór z bronią w ręku, rozstrzelać bez rozkazu, czyli nawet jak się poddawali, to po prostu wykonywano masowe egzekucje.
Zresztą poruszaliśmy wątek Freikorpsów, na przykład walki na Łotwie w 1919 roku, gdzie no, trzeba przypomnieć, że zostawiali te jednostki krwawe żniwo i to nie tyle chodzi o samych komunistów, ale też mówimy o ludności cywilnej łotewskiej. I tutaj też trzeba dodać kwestię związaną z powstaniami śląskimi, gdzie to już będziesz mówił za chwilę na ten temat, ale no, ludność cywilna polska pamięta do teraz zbrodnie Freikorpsów.
Tak. Tam dopuszczano się naprawdę brutalnych występków. To nie było tylko to, że po prostu strzelano do ludzi, tylko po prostu schwytanych powstańców, czy komunistycznych, czy później polskich, to nieraz dochodziło do po prostu pobić aż do śmierci, do jakiegoś rodzaju tortur. Więc w takich właśnie formacjach i w takich wydarzeniach brał udział nasz, znaczy ten człowiek, o którym dzisiaj którym będziemy się zajmować. Prawdopodobnie dzisiaj byśmy, psychologowie, mogliby stwierdzić, że prawdopodobnie miał jakieś symptomy PTSD, tak jak i wielu żołnierzy właśnie wracających z frontu, ponieważ w swoim życiu cywilnym już poza tymi formacjami też no, nie zaznał spokoju, dopuszczał się nieustannie licznych przestępstw, nadużywał alkoholu, Prowadził takie niezrównoważone życie i zdradzał takie tendencje antyspołeczne, to znaczy jednym z takich działalności było oczywiście bojówkarstwo związane z późniejszym uczestnictwem w Sturmabteilungen, liczne kradzieże, też kradzieże na zlecenie partii, malwersacje finansowe, no i przestępstwa seksualne, które no tu później o tym powiemy, to po prostu zahaczały o przestępstwa związane z nieletnimi.
Ale właśnie tak po kolei, zacznijmy może od jego młodości. Kim był i tak naprawdę skąd się wywodził?
Dirlewanger urodził się w Würzburgu, miał trójkę rodzeństwa, ukończył szkołę powszechną w Stuttgarcie i rozpoczął naukę w gimnazjum. Później kontynuował, zdecydował się na karierę wojskową, to tuż przed wybuchem I wojny światowej w październiku 13 roku został przydzielony do pułku grenadierów. W trakcie wojny brał udział w walkach na terenie Belgii, później Francji. Już w sierpniu 14 roku odniósł pierwszą poważną ranę i przebywał w kilku szpitalach. Nawet to wiązało się później z tym, że jeszcze w 15 roku brał udział w walkach w rejonie Argony i po raz drugi został ranny i to wiązało się już później z 40% inwalidztwem i służba wojskowa orzekła, że jest niezdolny do służby, do dalszego kontynuacji służby i został przydzielony do pracy administracyjnej i pracował jako instruktor przy obsługi karabinów maszynowych. Później, kiedy sytuacja militarna Cesarstwa Niemieckiego gwałtownie się pogarszała już pod koniec roku 17, brał udział w walkach był dowódcą kompanii szturmowej, brał udział w walkach na Ukrainie i w momencie kapitulacji Niemiec działał w południowej Rosji. W październiku i w listopadzie 18 roku jako dowódca batalionu stacjonował też na terenie Rumunii i stamtąd podjął się marszu w stronę ojczyzny, mając pod sobą kilkuset żołnierzy. Do Niemiec dociera w grudniu 18 roku, wtedy kiedy, pamiętamy, pod koniec grudnia, na początku stycznia wybucha wielkie powstanie Spartakusa i całe Niemcy w zasadzie już od początku 17 roku, no, przez całe Niemcy przetacza się ten huragan zrywów powstańczych. Jeszcze trzeba przyznać, że za służbę podczas I wojny światowej odznaczony został Krzyżem Żelaznym i pierwszej klasy oraz czarną odznaką za rany, czyli można powiedzieć, że no, miał jakieś formalne i odznaczył się formalnymi przejawami po prostu odwagi wojskowej.
Ale tak naprawdę ten prawdziwy szlak bojowy miał się zacząć już po I wojnie światowej i to w dodatku w jego ojczyźnie, czyli w Niemczech. I tak jak wcześniej wspominaliśmy, po zakończeniu I wojny światowej wstępuje do tych niesławnych Freikorpsów i rozpoczyna krwawą walkę z czerwonymi. Jeżeli mógłbyś to rozwinąć właśnie tą historię.
Tak, jeśli chodzi o ten, bo stwierdzenie, że to był prawdziwy szlak bojowy, nie do końca może jest tak ściśle mówiąc poprawne, to znaczy w tym sensie prawdziwy, że on na pewno był bardziej już ideologicznie zaangażowany w tą walkę we Freikorpsach, natomiast no, jeśli chodzi o taki stopień ryzyka i odwagi, jaki był wymagany, no nie był na pewno tak duży jak w przypadku walki na froncie, na frontach I wojny światowej, ponieważ tak jak już wspomniałem, Freikorpsy zazwyczaj dysponowały sporą przewagą militarną, to znaczy niekoniecznie ilościową, ale w momencie tłumienia tych wszystkich powstań robotniczych, no praktycznie można powiedzieć, że dochodziło do regularnych rzezi, no ponieważ Freikorpsy były może i nieliczne, ale były dobrze uzbrojone. Przypomnijmy pokrótce, czym były te Freikorpsy. Otóż, jak pamiętamy, na Niemcy w ramach najpierw rozejmu w Compiègne, a później traktatu wersalskiego nałożono ograniczenia dotyczące ilości wojska. Natomiast pozwolono na tworzenie takich tymczasowych korpusów ochotniczych i te korpusy ochotnicze pełniły rolę właśnie taką porządkową, miały zapobiec eksplozji bolszewizmu, którego panicznie obawiała się rządząca wówczas w Niemczech, uwaga, socjaldemokracja. I te Freikorpsy miały też jedną zaletę, że były bardziej wiarygodne niż regularna armia, która, no przecież członkowie tej armii też buntowali się i wstępowali, tu można powiedzieć o tej dywizji berlińskiej, która była w zasadzie dywizją wojskową, która się zbuntowała przeciwko oficjalnym strukturom właśnie wojskowym. I Oskar Dirlewanger w latach 19-21, czyli w tej szczytowej fazie w zasadzie tego szlaku Freikorpsów, kiedy były wykorzystane przeciwko właśnie powstańcom komunistycznym czy powstańcom wielkopolskim, służył we Freikorpsach Eppa, Haasa i Sprossera. Oczywiście najsłynniejszy jest ten pierwszy, Freikorps Eppa, którego dowódca Franz Ritter von Epp był no, bardzo charyzmatycznym przywódcą. W zasadzie on i Erhard, który był dowódcą brygady Erharda, należeli do takich najbardziej znamienitych przywódców tych Freikorpsów i też byli najbardziej nacjonalistycznie nastawieni, to znaczy Później Epp kontynuował swoją działalność w NSDAP, został znanym SS-manem, natomiast Erhard zaangażował się w pucz Kappa, a później w działalność terrorystycznej organizacji Konsul. Jeśli chodzi o ten Freikorps właśnie Rittera von Eppa, to o Eppie trzeba jeszcze powiedzieć, że on zdobywał szlify przed I wojną światową w tłumieniu powstania bokserów w Chinach, a później brał czynny udział właśnie w kierowaniu zagładą ludów Herero i Nama w Namibii, które określane było mianem pierwszego masowego ludobójstwa XX wieku. Można więc powiedzieć, że Dirlewanger uczył się od najlepszych. Freikorps Eppa też zasłynął z najkrwawszej akcji na terenie Niemiec, czyli wyzwolenia Monachium, gdzie po prostu masakrowano nie tylko stawiających opór komunistów, ale też przypadkowych mieszkańców. Natomiast Dirlewanger już wtedy angażuje się w działalność nacjonalistyczną, sprzeciwiając się postanowieniom traktatu wersalskiego, ukrywa broń. W tym czasie też odbywa właśnie w związku z tym aż dwie krótkie kary pozbawienia wolności za właśnie to udzielanie, no po prostu przetrzymywanie broni też dla tych zdemobilizowanych Freikorpsów. Później, kiedy właśnie zapada decyzja o demobilizacji i rozwiązaniu Freikorpsów, przypomnijmy, dochodzi do puczu Kappa, o którym też już mówiliśmy, i oczywiście bierze w nim udział też Dirlewanger. W konsekwencji tego puczu Kappa, który w zasadzie nie tyle został obalony, co po prostu dokonuje ten pucz Kappa samo rozwiązania w związku z tym, że dochodzi do masowego biernego strajku pracowników, urzędników i robotników, ale w konsekwencji też, kiedy już wracają legalne władze, które uciekły do Weimaru, wracają do Berlina, w marcu, wkrótce potem 20 roku dochodzi w odpowiedzi na ten pucz Kappa do masowego strajku i buntu robotników, górników w Zagłębiu Ruhry. 300 tysięcy osób wychodzi na ulicę, żąda rozprawy z siłami konserwatywno-prawicowymi i nacjonalistycznymi. Tworzą taką prowizoryczną armię czerwoną, czyli de facto partyzantkę. No i prezydent Ebert, wywodzący się z socjaldemokracji, który jeszcze właśnie niedawno uciekł do Weimaru przed, uwaga, prawicowymi puczystami Kappa z Freikorpsów, którzy już wtedy wykorzystywali swastykę. Kiedy wraca do Berlina, w upokarzającym geście musiał wykorzystać nieliczną Reichswehrę, ale przede wszystkim te same Freikorpsy, które sprzeciwiły mu się wcześniej, żeby stłumić coraz bardziej zagrażające mu jego władzy zagrożenie z lewej strony. Tu przypomnijmy, że w tym czasie Francuzi okupowali zachodni brzeg Renu, więc Niemcy nie chcieli sobie też pozwolić na taką destabilizację wewnętrzną związaną z potencjalnym utworzeniem jakiejś tam kolejnej Czerwonej Republiki. W wyniku tych walk, które bardzo dużo mówią, to znaczy te rezultaty tych walk, kiedy właśnie ta rebelia została stłumiona, Reichswehra straciła około 200 osób, Freikorpsy około 270, a ta tak zwana Armia Czerwona 1000 osób, więc no widać, że tu nieporównywalnie większe straty. Biorąc jeszcze pod uwagę, że Freikorpsy i Reichswehra była stroną atakującą, więc widać, że jednak nieprzygotowanie tych rebeliantów i słabe wyszkolenie i słabe wyposażenie dały sobie znać. Tu jest taka anegdota o takiej akcji Dirlewangera, kiedy dowodził pociągiem pancernym walczącym o miejscowość Sangerhausen 26 marca 21 roku. Miasto, które było zajęte, miasteczko, które było zajęte przez milicjantów Komunistycznej Partii Niemiec. No a Dirlewanger przeprowadził taki brawurowy atak, który jednak nie powiódł się. Jednak kiedy wzmocniły go siły rządowe, czyli Reichswehra, komuniści wycofali się z miasta. Później, po przejęciu władzy przez NSDAP, tak nadano mu taki symboliczny tytuł wyzwoliciela miasta od czerwonych terrorystów. I też dostał w 1935 roku honorowe obywatelstwo tego miasta. No i tak jak już wspomnieliśmy, od czerwca 21 roku brał też czynny udział w walkach przeciwko powstańcom śląskim.
A Stanisławie, a co się działo już z Dirlewangerem w cywilu? No bo ta wojna nie trwała wiecznie, walki z komunistami w pewnym momencie ustały i tak jak wspomniałeś wcześniej, to było to dla niego ciężkie doświadczenie cywila, jednakże on cały czas był aktywny.
Tak, był aktywny. Wbrew pozorom też angażował się bardzo pilnie w naukę. Studiował nauki handlowe, ekonomiczne już w XIX roku w Wyższej Szkole Handlowej w Mannheim, które przerwała właśnie jego działalność w organizacjach tych paramilitarnych, czyli tu mówimy o czasach właśnie Freikorpsów i później walk na Śląsku. Ale na studiach już angażował się mocno w działalność polityczną i też groziło mu w pewnym momencie nawet zwolnienie dyscyplinarne za tak zwaną, tak tu stwierdzono, rażącą agitację antysemicką, więc można powiedzieć, że był bardzo już zadeklarowany politycznie i też był jednym z pierwszych kilku tysięcy pierwszych członków NSDAP. Bodajże miał 12-tysięczny któryś, więc był jednym z tych, może nie z tego pierwszego rzutu, ale na pewno nie z tych, co w ostatniej chwili zapisali się do ruchu. W 21 roku skończył naukę i uzyskał tytuł ekonomisty. Następnie we Frankfurcie skończył politologię, gdzie uzyskał doktorat na podstawie pracy dotyczącej krytyki gospodarki planowanej w ekonomii. Pracował jako urzędnik przez chwilę w bankowości, w jakichś spółkach bankowych. Później pracował między 28 a 30 w hurtowni wyrobów włókienniczych, gdzie, co ciekawe, dopuścił się malwersacji sporych kwot finansowych, które przekazywał na SA. I też właśnie już angażował się w tą działalność polityczną, oczywiście w NSDAP. Po raz pierwszy wstąpił do tej partii w 22. Też miał, oczywiście był też członkiem SA, brał udział w bijatykach, był też kilkukrotnie aresztowany za właśnie te bijatyki, za udział w zakłóceniu porządku publicznego. No i dopuścił się, tutaj uwaga, przestępstwa natury seksualnej, to znaczy wykorzystał seksualnie 13-letnią członkinię BDM, czyli to Bundesdeutsches Mädel, takiej organizacji nazistowskiej. To było w roku 1934, czyli już po objęciu władzy przez Hitlera. Dopuścił się tego w służbowym samochodzie, którym później uciekł. No i z tego powodu akurat spotkał go spory dyshonor. Odebrano mu tytuł doktorski, zabroniono noszenia munduru i został wydalony zarówno z SA, jak i z NSDAP. Przesiedział 2 lata w więzieniu i przez to, że jeszcze tam <laughs> za bardzo po prostu był niepokorny w tym więzieniu, skończył przez chwilę w obozie koncentracyjnym Welzheim, ale na wskutek interwencji jego znajomych po kilkumiesięcznym pobycie w tym obozie został zwolniony i takim jego ukoronowaniem tej działalności międzywojennej już na poważnie był wolontariat, był udział w hiszpańskim Legionie Kondor. Konkretnie on był tylko szkoleniowcem tego legionu, natomiast Dopiero w 1940 roku został zrehabilitowany przez NSDAP i unieważniono ten wyrok za obrazę obyczajowości i został wtedy przyjęty z powrotem do NSDAP, odzyskał tytuł doktorski i pracował jako audytor w rachunkowości. W 1940 roku w lipcu został ponownie przyjęty do SS i zajął się też tworzeniem własnego oddziału karnego i resztę tej historii można powiedzieć, że już dobrze znamy, natomiast to, co się wyłania z tego portretu psychologicznego, to obraz takiego człowieka głęboko zdemoralizowanego, zepsutego do cna i no, nie mogącego chyba odnaleźć w sobie jakiegoś takiego punktu oparcia w normalnym życiu.
No to, co jest ciekawe, to można powiedzieć, że jego odsunięcie pod koniec lat 30. właśnie od bycia tak zwaną elitą SS, wynikało to między innymi właśnie z jego
Wtedy jeszcze SA.
SA, ale jego postać była tak kontrowersyjna, że nie chciano go po prostu na początku włączyć. Dopiero poprzez to, że miał swojego patrona, o którym wcześniej wspominałeś, a mianowicie tego Gottloba Bergera, no to on właśnie wstawił się za nim i ostatecznie on wszedł w skład SS. Ale to, co jest ciekawe, to jak mówimy o Freikorpsach, no to nie była to jedyna postać z takiej wierchuszki już, nazwijmy to partyjnej, NSDAP, bo takich postaci było więcej po prostu. Jeżeli mówimy też o końcu tej historii naszego bohatera odcinka, no to trzeba powiedzieć, że w 1945 roku umiera. I jak doszło właśnie do tej sytuacji, Stanisław?
Umiera w czerwcu 1945 w Althausen w Badenii. Przebywał we francuskiej strefie okupacyjnej pod nadzorem wojskowym i prawdopodobnie, taka jest oficjalna wersja, że został rozpoznany przez strażników, którzy byli Polakami, a pracowali po prostu, służyli na tyłach armii francuskiej. No i prawdopodobnie przez to, że wiadomo było, że był okryty wyjątkowo złą sławą za to, czego dopuścił się przede wszystkim jego oddział, bo też nie wiadomo, czy tam osobiście on wtedy przebywał, ale jego oddział na terenie w trakcie tłumienia Powstania Warszawskiego, no, że został pobity na śmierć. To jest też oficjalna wersja, krążą też takie teorie spiskowe, jakby uciekł z więzienia i ukrył się w Egipcie. Natomiast no, prawdopodobna jest po prostu ta zabicia, które to prawdopodobnie też zostało zatuszowane, no bo oczywiście nie chciano wyciągać takich historii, no jednak Zbrodniarz, nie zbrodniarz, no ale alianci starali się pokazać tą taką stronę moralnej wyższości i prawomocnie też skazywać tych zbrodniarzy, na nie pozostawiać tego samosądu. Więc być może dlatego po prostu ta sprawa wydaje się być niewyjaśniona.
Też trzeba zaznaczyć, że to, że prawdopodobnie został zabity w ramach zemsty, no doprowadziło do tego, że sprawiedliwość go dopadła, bo na przykład Reinefartha, czyli tego, który dowodził między innymi oddziałem Dirlewangera, sprawiedliwość już nie dosięgła. Moja teza tego odcinka jest taka, że to matką i ojcem późniejszego SS właśnie były Freikorpsy. To była to kuźnia tych kadr, które potem zajmowały się mordowaniem właśnie też na przykładzie Powstania Warszawskiego bezbronnej ludności cywilnej.
Oczywiście też trzeba wziąć pod uwagę, że ci ludzie, którzy byli rekrutowani do tego, no to też wywodzi się wprost z więzień, więc to wypuszczano, no ale oczywiście ci dowódcy i ci, którzy kierowali tam tym, to przeszli tą szkołę właśnie, szkołę Freikorpsów, więc oni nie mieli problemów z tym, żeby zabijać ludność cywilną wroga, kiedy jeszcze kilkanaście lat temu zabijali własną ludność cywilną swojego własnego kraju, więc no myślę, że tu nie ma się czemu dziwić.
Szanowni Państwo, dziękujemy za to, że jesteście z nami. Serdecznie polecamy wspieranie nas poprzez Buy Coffee i też polecam najnowszą książkę Stanisława Żuławskiego Hitler, Korzenie Zła, książka dostępna w capitalbook.pl.
Dziękujemy.